Cześć! Dziś pokażemy Wam nowe radio od Alpine'a z bezprzewodowym CarPlayem i z Android Auto, który działa na tę chwilę przynajmniej przewodowo. Porównamy to radio z poprzednikiem oraz przejdziemy się po ustawieniach. Ponieważ to będzie długi film, to kody czasowe znajdziecie w opisie tego filmu, tak jak i link do samego radia. Tymczasem zapraszamy do środka.
Na stole oba modele. To jest siedemset dwa, czyli model starszy, a to siedemset pięć, czyli najmłodsze dziecko Alpine. Od strony zewnętrznej oba radia mają ekran siedmiocalowy. W siedemset dwa ramki są fizyczne, czyli takie jakby wystające poza ekran, natomiast w siedemset pięć mamy jedną taflę ekranu. Oba egzemplarze mają też fizyczne przyciski, to jest bardzo duży plus dla tych modeli. Tutaj mamy ramkę od Suzuki i zobaczcie, że te przyciski tutaj dają bardzo fajny komfort użytkowania takiego radia, no mimo tego, że pewnie większość z nas y, też korzysta jakby ze sterowania z kierownicy, ale jednak co fizyczny przycisk, to fizyczny przycisk. W siedemset piątce dodano przełącznik kamer, to może być ważne na przykład w kamperach i o tym sobie powiemy za chwilę. Jednak to, co najważniejsze, ma miejsce wtedy, kiedy podłączamy radio. Dwie podstawowe różnice między tymi dwoma modelami stacji to ekran. W siedemset piątce mamy tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli, natomiast w siedemset dwójce osiemset na czterysta osiemdziesiąt. I druga różnica to CarPlay. W siedemset piątce jest CarPlay bezprzewodowy, a w siedemset dwójce przewodowy. Co do rozdzielczości, to możemy tę różnicę dość łatwo pokazać, mierząc liczbę pikseli na milimetr. Wiem, że to żaden profesjonalny test, więc nas nie biczujcie w komentarzach, ale w siedemset dwójce można dość łatwo policzyć te piksele, są duże i wyraźne. Natomiast w siedemset piątce to już znacznie trudniejsze zadanie, więc należy domniemywać, że faktycznie rozdzielczość jest tutaj większa. Druga różnica to bezprzewodowy CarPlay w siedemset piątce. Wystarczy połączyć się poprzez Bluetooth. W siedemset dwójce trzeba połączyć się przewodem. Zapytacie, co z Android Auto? Otóż w siedemset dwójce Android Auto jest realizowane przewodowo, natomiast w siedemset piątce Też jest przewodowo, ale jest szansa na działanie bezprzewodowe, a to dlatego, że po połączeniu przewodowym i po rozłączeniu telefonu z radiem, telefon jakby starał się połączyć z radiem i wywołać Android Auto. Wskazuje to na to, że być może przy kolejnej aktualizacji radia Android Auto będzie tutaj działało bezprzewodowo. Radio na dziś oczywiście działa przewodowo i tak to chcemy sprzedawać. Na marginesie to jest bardzo fajna rzecz w tych markowych radiach, że zawsze jest szansa na aktualizację. I jeszcze jedna ważna rzecz. Wszystko, co tu mówimy o funkcjach, powtarzam, o funkcjach radia siedemset pięć, będzie działało identycznie w radiu dziewięćset pięć, czyli w radiu z dziewięciocalowym ekranem, oraz w radiu sto piętnaście, czyli w radiu z jedenastocalowym ekranem. Oczywiście wszystkie te jednostki od Alpine. Link do tych trzech stacji znajdziecie oczywiście także w opisie tego filmu. Ustawiamy teraz język polski i pokazujemy niektóre funkcje radia. W ten sposób to radio wygląda wyjściowo. Ja jestem zwolennikiem tak zwanego ekranu rozszerzonego, czyli zrobienia tutaj takich większych ikonek, to po prostu dla mnie jakoś estetyczniej wygląda. Teraz dwa słowa, co można zrobić z poziomu tego ekranu, a można zrobić sporo i akurat w tym radiu jest to bardzo mądrze przemyślane. Tu mamy ikonkę słuchawki, która nas przerzuca do zestawu głośno mówiącego. Jeśli korzystamy z CarPlaya, to zostaniemy przeniesieni do zestawu głośno mówiącego CarPlaya czy Android Auto. Podobnie wciskając tutaj tę ikonkę ze słuchawką. Jeśli jesteśmy połączeni tylko po Bluetoothie z radiem, to te słuchawki będą nas przerzucały do zestawu głośno mówiącego radia. Tu wywołujemy Siri lub asystenta Google. Tu mamy regulację głośności i wyciszenie. Dłuższe przytrzymanie wyciszenia wyłącza nam ekran. Odtwarzanie muzyki. Tu mamy przycisk Home, dłuższe przytrzymanie wyłącza radio. Tu mamy przełącznik widoku kamer, na przykład na przód i tył. To przydatne w kamperach, ale nie tylko. Bo wchodzimy sobie w ustawienia i tu możemy ustawić na przykład kamerę cofania jako pierwszą. Oczywiście ona się będzie włączała automatycznie po wrzuceniu biegu wstecznego, ale tu możemy sobie zdefiniować drugą kamerę, na przykład kamerę przednią lub kamerę no chociażby na pakę, jeśli jest taka potrzeba.
Przewijanie utworów i klawisz Navi, czyli bardzo fajna rzecz w radiach Alpine, a mianowicie z każdego miejsca radia można szybko przejść do ostatnio otwartej nawigacji w CarPlayu czy w Android Auto. Uważny obserwator zauważy, że tu po bokach mamy takie dziwne marnotrawstwo miejsca. Otóż jest tutaj czujnik światła. Jeśli zasymulujemy, że jest ciemno, to ekran będzie łagodnie przygasał, żeby nas w nocy nie razić. A jeśli jest jasno, no to wróci do pierwotnej jasności. Z góry zjeżdżają ustawienia muzyki i do nich jeszcze wrócimy, bo jak widzicie, jest tutaj całe mnóstwo tych możliwości. Radio to nic niezwykłego, ale tu znów mamy ten szybki przełącznik, w tym wypadku na przykład na D A B a, i bardzo lubię te alpajnowe ułatwienia w tej stacji multimedialnej. Opcja podłączenia U S B, czyli wideo i muzyka, i też zobaczcie, że tutaj mamy taką małą ikonkę z łatwym przełączaniem między audio a wideo. I jeśli z góry ściągniemy teraz ustawienia dźwięku, to od razu możemy regulować jakość dźwięku wedle uznania właśnie dla tego źródła. Można też zminimalizować filmik czy muzykę. Niestety nie można tego klocka przenosić ani powiększyć. No i działa to tylko w tym zwykłym trybie tych ikonek, w tym pierwotnym trybie, natomiast nie działa to w tym trybie rozszerzonym. Na radio możemy wejść sygnałem H D M I, a więc na przykład podłączyć Android Boxa i mieć tu Netflixa czy YouTube'a. Niestety sterowanie będzie tu tylko z pilota, a nie z poziomu ekranu. Można tu też podłączyć pełnego Androida, ale działającego na platformie CarPlaya i wtedy mamy sterowanie z poziomu ekranu i jak w każdym Androidzie mamy i Netflixa, i YouTube'a. Dla mnie jest to absolutnie zbędne w tym radiu, no ale z uczciwości, pokazując funkcję tego radia, też chcemy Wam to zaprezentować. Radio ma też wyjście H D M I, a więc można wejść po H D M I jakimś sygnałem i wyjść nim na przykład na zewnętrzny monitor czy monitory. Niestety to radio nie jest dwustrefowe, czyli jakby nie można konsumować różnych treści, jednej na radiu, a drugiej na zewnętrznych monitorach zagłówkowych czy podwieszanych.
Audio po Bluetoothie i muzyka to nas przełączy akurat w tym wypadku do muzyki, którą obsługuje Android Auto. Czas na ustawienia dźwięku. Tu mamy podane źródło, ale i tak największą uwagę przykuwa tu ogromny woltomierz, który nie wiadomo po co jest w ustawieniach muzyki, ale widocznie było tu puste miejsce i ktoś pomyślał, mmm, wstawmy tu może woltomierz, będzie fajnie wyglądał, no i faktycznie wygląda fajnie. Ale kiedy zmieniamy głośność, to woltomierz pokazuje tę regulację, więc honor projektanta został chociaż trochę uratowany. Jest crossover, gdzie można oddzielnie regulować poziomy dla każdego z głośników. Ustawienia dźwięku przestrzennego, czyli regulacja przód, tył, lewo, prawo. Equalizer w wersji podstawowej, gdzie mamy regulację tylko przód, tył i subwoofer. Zapisane charakterystyki, takie presety dla dźwięku. I zaawansowany equalizer z regulacją dla każdego głośnika. Korekcja czasowa też dla każdego głośnika z opcją zmiany tej różnicy na centymetry. Tu mamy taką umiejętność radia, która sprawia, że muzyka będzie wyraźniej brzmiała niezależnie od źródła dźwięku. Regulacja wysokich i niskich. Defeat nam wyłącza wszystkie ustawienia dźwięku. Tu mamy zmianę charakterystyki brzmienia basów, która nam automatycznie dostosowuje różne opcje korektora, subwoofera czy zwrotnicy i dlatego jeśli tu coś zmieniamy, to nie możemy zmienić y, czegoś w innym miejscu. Tu jest regulacja subwoofera wraz z odwróceniem fazy. W radio jest też wbudowany nowej klasy wzmacniacz. No tego nie można pokazać na filmie, ale poinformować można, a nawet trzeba. Jest też opcja odtwarzania plików high-res w takich nieskompresowanych formatach, jak na przykład FLAC czy W A V. Także myślę, że jest to bardzo dobra wiadomość dla kogoś, kto lubi bawić się dźwiękiem no i ma ku temu warunki w swoim samochodzie. Co do ciekawszych ustawień menu. Dla Android Auto i CarPlaya można ustawiać poziomy głośności czy czułości dla poszczególnych opcji.
Zresztą tak samo można dla innych źródeł dźwięku. Tu mamy opcję podłączenia dedykowanego rejestratora jazdy i będzie o tym oddzielny film na naszym kanale, bo to jest bardzo ciekawa opcja tego połączenia rejestratora z yy, radiem w Alpine. I same ustawienia dla kamery czy kamer, które już pokazywaliśmy. Tu można ustawić statyczne linie parkingowe i dostosować je do linii auta. Opcja pachołek oznacza po prostu hak. Jest to przydatne, jeśli na przykład podjeżdżasz autem pod przyczepę albo dla kamperów, gdzie kamera z tyłu pokazuje widok na rowery i można sobie tutaj jeszcze ten, tę przestrzeń ustawić na hak w taki sposób, by bezpieczniej parkować. Podłączając kamerę cofania trzeba pamiętać, że to radio Alpine nie ma klasycznego złącza R C A na kamerę, jest takie alpine'owe złącze i konieczna jest przejściówka z tego złącza na klasyczne złącze R C A. Oczywiście link do tej przejściówki też jest w opisie tego filmu. A teraz co do ekranu. Jest wybór koloru tła i tak jakby skórki dla tych ikonek menu w ustawieniach audio. Dodatkowo można doposażyć to radio w moduł C A N, który będzie sczytywał na przykład klimatyzację czy fabryczne czujniki parkowania i będzie to wyświetlał na tym nowym radiu. A jeśli ktoś na przykład nie ma sterowania z kierownicy albo chciałby mieć takie sterowanie, taki manipulator jak na przykład iDrive w B M W, to w Alpine może mieć coś powiedzmy podobnego. Też jest takie dodatkowe akcesorium do tego radia. Pamiętajcie, że wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie tego filmu, więc tam zajrzyjcie, jeśli ten sprzęt Was zainteresował. A tymczasem do następnego razu.